Nie sądziłam, że dzisiaj nadejdzie ten dzień, w którym w końcu spróbuję te ciastko gąbka. Ja jestem obsesyjna na punkcie tego ciastka i jak ktoś je gdzieś testował, ja każdy filmik z testem tego ciastka oglądałam i sobie myślałam, Boże, jak chciałabym to przetestować. I czujecie, że idę sobie teraz dosłownie ulicą i nagle zobaczyłam jakiś, nie wiem co to było, jakiś sklepik, nie wiem co to było. Po prostu na wystawce było to ciastko i kupiłam o smaku matchy, więc robimy teścior. To ciastko jest tak chemiczne, że nawet ma tutaj taki papierek. Ugh, trochę mnie to... Hmm. Dobra, ale jak zjem raz, to przecież nic się nie stanie chyba, zobaczcie. Pani mi właśnie przywaliła w samochód. Mega fajnie. Mhm. Nie wiem, co mam zrobić teraz w sumie, bo jem ciastko. Czy ja mam wyjść, skoro ona mi przewaliła w samochód? Na stówę mam porysowane drzwi. O, ta pani uciekła. Fajnie. Jestem ciekawa, jak bardzo mam rozwalone drzwi. Ale skupmy się na ciastku. Jest dziwne. Może to przez ten smak matchy. Moja ocena ciastka? Trochę śmierdzi. Jak teraz je wącham. Nie, nie kupujcie go. Nie kupujcie go, bo sama chemia.